Cześć, witajcie. Dzisiaj taki odcinek, który miałem go nie nagrywać, ale zastałem takie ciekawe informacje. Nie chodzi o tą A trójkę, tylko o B M W E trzy sześć. I postanowiłem się tym podzielić, bo faktycznie są takie, są takie, zdarzają się takie, powiedzmy, problemy, gdzie ktoś jedzie do zaufanego mechanika, czy nie do zaufanego i się okazuje, że wraca tym samym samochodem, o niczym nie wie, a tak naprawdę już tam oryginalnego katalizatora nie ma. I teraz tak, oczywiście przed tym się nie ma co ustrzec, ale jeżeli zapyta się mechanik, czy może usunąć katalizator albo zastąpić go czymś, co uważa za stosowne, bo aktualnie ten, który jest w samochodzie, jest zatkany albo się już nie nadaje do pracy, to najlepiej poproście go, żeby ten katalizator, który jest w samochodzie, żeby wam go odłożył, że sobie go weźmiecie przy odbiorze samochodu. I wtedy jest pewne, że nie będzie tak, że on usunie ten katalizator, weźmie za niego tam parę tysięcy, jeszcze wstawi wam jakąś strumienicę i zrobi to w sposób taki, jak za chwilę zobaczycie na tym filmie, i weźmie jeszcze za to jakieś pieniądze. Czyli zostaliście jakby dwa razy oszukani albo więcej. Chciałem przez to ustrzec, czyli jeżeli pojawi się problem zatkanego wydechu, uszkodzony katalizator, to bądźcie bardzo ostrożni w temacie tego, co wam doradzą, jeżeli chodzi o najlepsze wyjście. Ja osobiście uważam, że jeżeli świeci się czek i jest to spowodowane tym, że jest niesprawny katalizator, ale w samochodzie nie brakuje mocy, to prawdopodobnie jest to wkład ceramiczny, który się już trochę wypalił, już nie ma z tych norm, ale ja bym się szczególnie niczym nie przejmował, bo wkład ceramiczny on się tak wypala, tam się zrobi takie jajko i tak naprawdę on dalej jest, tak? On nie koliduje z tym, żeby samochód dalej jeździł, oprócz tego, że ten czek się świeci. Naprawa polega na tym, że wymienia się ten wkład albo ten katalizator, a w sumie na co by się nie wymieniło oprócz oryginału, to temat jest o tyle trudny, że prawdopodobnie ten czek się będzie świecił, bo będzie już ten katalizator troszeczkę inny. I teraz y, sprawę można rozwiązać tak, że można po prostu ze sterownika usunąć y, tą sondę, w sensie wskazanie tej sondy. Y, ona się już nie będzie wtedy świecić na desce. Albo zastosować emulator. Emulator akurat w moich okolicach nie przechodzi, bo jak ktoś wjeżdża na, na przegląd, to się okazuje, że diagnosta, mimo tego, że jest katalizator i wszystko jest i normę spełnia, to się okazuje, że jak jest takie kolanko w tył, w sensie emulator sondy, prosty czy, czy, czy takie kolanko w tył, to się okazuje, że on nie chce podbić przeglądu, bo jest oszukane działanie sondy. Więc w zależności na jakiego diagnostę traficie, gdzie i tak dalej, jest jakieś ryzyko, że ten emulator nie wystarczy, więc stuprocentowym wyjściem jest usunięcie wskazania no, z, tam z bramki, nie wiem jak to nazwać, z tabeli błędów ze sterownika.
Yy, więc to jest, jeżeli chodzi o wkład ceramiczny. Jeżeli chodzi o wkład metalowy, to faktycznie jest ryzyko, że jeżeli on się przypala albo nabiera luzów, to już w jakimś filmie Wam wspominałem, że jeżeli on nabierze ten wkład luzów osiowych, to w pewnym momencie on zostanie, on się obije i on może zrobić dziewięćdziesiąt stopni zakręt i zablokować wydech. To jest bardzo ryzykowne, natomiast no, wówczas i świeci się czek i samochodem się coś dzieje, stuka tam na pewno coś pod tym wydechem, więc zwracajcie też na to uwagę, czy są jakieś dźwięki, e, czy coś się złego dzieje. Jeżeli się nic złego nie dzieje, samochód dalej jeździ, a mechanik Wam wmawia, że trzeba to wymienić, to na pewno weźcie sobie ten katalizator z powrotem i sami ocencie, albo na grupie, przypominam, że jest grupa, yy, będzie link w opisie tego filmu, jest grupa, więc możecie na tą grupę wrzucić zdjęcia, czy ewentualnie film. Nie tylko ja, ale tam jest jeszcze spora liczba takich głów dość tęgich i postaram się pomóc na zasadzie faktycznie stwierdzić, czy ten katalizator jest uszkodzony, czy nie. I wtedy podjąć jakieś czynności czy kroki. E, więc uważajcie na to. Jeżeli samochód też po wyjeździe od mechanika zachowuje się głośniej, e, no to też jest taka możliwość, że zamiast tego tłumnika, za-, przepraszam, zamiast tego katalizatora jest stawiona jakaś strumienica, więc, y, też to może być, jak nie wiem, spytacie się mechanika, on powie, że no tam jakieś nieszczelności są, proszę przyjechać, że naprawimy czy coś. Proszę brać takie, mm, nie, nie, nie być stu procent, nie mieć stuprocentowego zaufania jakby, nie? Ja tu nie mówię o wszystkich mechanikach, ale prawdopodobnie większość, y, z was, y, sobie radzi z takimi tematami albo ma ludzi zaufanych. Ale jest te parę procent i może akurat się uda, e, może akurat się uda, powiedzmy, żeby takie przypadki, jak teraz wam pokażę na tym filmie, żeby one się nie wydarzyły. Także tam mówię jakby do jednej osoby, bo to było nagrywane dla klienta, żeby widział, co było wcześniej, więc, y, to sobie weźcie pod uwagę. Natomiast bardziej chodzi o przekaz, czyli co tam zostało zrobione i jakie są moje prawdopodobne wersje, dlaczego to zostało zrobione. Także ja mam nadzieję, że tak nie było, ale ku przestrodze przesyłam wam ten filmik. No i co? Spokojnego weekendu. Trzymajcie się, cześć. Więc zaczynajmy od złomu. Tam mówię, nie jest to katalizator, widzisz, strumienica. Tak to wszystko wyglądało, tak to było wmontowane. To był wlot. No i widzisz, dookoła rant, co blokowało spaliny. Nie dość, że to wyglądało jak wyglądało, to jeszcze blokowało spaliny. Tam były takie złącza, bo ten uchwyt pierwszy był, że tak powiem, zardzewiały. O, to jest ten kawałek. Teraz ci go zobaczę, musiałem nowy zrobić. Chodzi o to, że on to był skorodowany i ten pierwszy uchwyt do skrzyni się nie trzymał. To trzeba było zrobić od nowa. No to jedziemy.
Zobacz, zaczynamy. No i tak. Bo ja tu musiałem, bo tu nie było w ogóle tych szpilek. Trzeba było ściągnąć tą całą osłonę. No i trzeba było oczywiście poodcinać te wszystkie szpilki, pourywać. No, ciężka, ciężka robota. No jak się to już udało, no to można było to ściągnąć. No i można było dać nowe śruby. Nowa uszczelka jest z ręca. No i teraz tak, to jest ten cały uchwyt. I to jest nowa część z nierdzewki, tak jak widzisz, tu jest spaw. To już jest teraz złapane i to się trzyma. To była obejma, taka łącząca, bo ktoś, kto usuwał katalizator oryginalny, bo pewnie był sporo wart i zrobił to jakiś mechanik, bo powiedział, że jest zepsuty czy coś w tym stylu, to już nie chcę nawet myśleć. To w każdym razie nie chciał się zająć tym tematem, żeby, żeby te szpilki i tak dalej, żeby to odratować, tak jak ja to zrobiłem. No to po szybkości tutaj utnijmy, dajmy opaskę i przecież jakoś będzie, nie? No przypominam, że to już było urwane. To trzeba było po prostu tak zrobić, ale ktoś to zrobił na szybko, bo za kata wziął może z dwa koła i porobił to byle jak i wziął jeszcze pewnie od klienta z pięć stówek. No nieważne. Teraz mamy tak, mamy tu katalizator sportowy, tak jak chciałeś, czyli mamy z przodu dwa, plus jeszcze ten jeden, no to już mi się wydaje, że bankowo przechodzisz przegląd. No i są tutaj te dwa kolanka, jest, jest redukcja na dwa i pół cala, tu jest przejście z dwa i pół cala na normalną średnicę. Mamy oczywiście sondę. Tu podłoga śrubki, ta cała blacha w pięknym stanie. Tutaj mieliśmy tłumik środkowy, jego już nie mamy, jest zastąpiony rurką, ale jest bardzo duży końcowy, więc to powinno wystarczyć. No i tu jest dospawana redukcja, bo tak. Tu było jeszcze też łączenie na takiej długiej obejmie. Natomiast stwierdziłem, że tak, ktoś to za mocno skręcił i ta rurka po prostu, ona się na samym końcu nie, nie była okrągła, tylko miała taki ząbek. Po prostu ta obejma, jak ją bardzo mocno ściśniesz, to się w tym miejscu, na samym szczycie tej obejmy, robi się taka górka. No z tej strony już Ci nie pokażę tego, jak to wygląda. Natomiast no dałem tu pasty, bo ta rurka jest trochę przykorodowana. Co widzisz? No i złapane jest to obejmą. Siedzi to do, bardzo mocno, więc powinno być wszystko ok. No i tam szlifowałem tą końcówkę, żeby ona ładniej wyglądała z zewnątrz, tak jak chciałeś. No i to jest wszystko. Wszystko, wszystko, ale dużo roboty.